Czołem. Dzisiaj odcinek z pogranicza literatury i historii polskiej filozofii, ale może przede wszystkim będzie to odcinek o jednym z największych zaskoczeń w moim życiu. Kiedy do pewnego momentu, kiedy słyszałem nazwisko ksiądz profesor Tischner, no skojarzenia były jednoznaczne. Kościół tak zwany otwarty, modernizm, liberalizm, ksiądz zaangażowany w politykę po stronie liberałów, michnik w sutannie nawet. Taka osoba, której dzieli mnie wszystko, dzielą mnie wszystkie poglądy, spojrzenie na świat, Kościół, wiarę, Boga. Ale jako że jestem osobą, która ma silne przekonanie o tym, że jeżeli z kimś się nie zgadzam, kogoś krytykuję, mam od kogoś odmienne zdanie, czy kogoś nie popieram, to najpierw muszę dobrze zapoznać się z tym, co miał on do powiedzenia, żeby dowiedzieć się, z czym się nie zgadzam, dlaczego się nie zgadzam i czy w ogóle się nie zgadzam. I tak dotarłem do biografii księdza Tischnera autorstwa Wojciecha Bonowicza. Wydawnictwo nie było zachęcające, bo przecież kręgi środowiska krakowskiego Znaku to przecież wywodzą się jeszcze z PRL-u, gdzie przy nich istniała taka grupa koncesjonowanych w Polsce Ludowej katolików, która miała nawet własne koło poselskie w Sejmie PRL-u, także zapowiadało się nie najciekawiej, ale jak to w życiu często bywa, nie wszystko jest czarno-białe i ku mojemu zaskoczeniu, czy też przerażeniu, ale takim pozytywnym zaskoczeniu, okazało się, że ksiądz Józef Tischner miał jak najbardziej także swoje zalety, o których warto tak samo głośno mówić, jak i o tych kwestiach, w których z nim się nie zgadzamy, żeby móc całą prawdę ukazać. Pierwsza rzecz, która mnie uderza w postaci w życiorysie księdza Tischnera, jest to, że w latach 90. był praktycznie jednym z nielicznych obrońców żołnierzy wyklętych. Po roku 89 były pewne małe grupy osób, nie będę ich wymieniał z imienia i nazwiska, bo znając zawodność ludzkiej pamięci kogoś pominę i będzie wielkie faux pas, ale były grupy osób, które już po 89 bardzo walczyły o uznanie wszystkich partyzantów, którzy po roku 45 nie złożyli broni, ale walczyli z komunistycznym okupantem o wolną, niepodległą i podmiotową Polskę. Później dostali zbiorcze określenie żołnierzy wyklętych. No dzisiaj mamy państwowe święto, obchody, upamiętnienia, ekshumacje, książki, filmy i tak dalej.
Ale w latach 90. nikt o nich nie myślał, nikt o nich nie pamiętał. Wśród tej wąskiej grupy osób znalazł się progresywny dość ksiądz i filozof profesor Tischner. W każdą pierwszą niedzielę września odprawiał mszę dla pozostających przy życiu partyzantów majora Kurasia, pseudonim Ogień. Także wielokrotnie publicznie zabierał głos w ich obronie. Miał bardzo takie interesujące refleksje na temat samej walki. Zresztą pochodził z Tatr, był uczniem gimnazjum w Nowym Targu, które jak władza komunistyczna w czasach stalinowskich mówiła, było siedliskiem reakcjonistów, katolików, środowisk antyludowych, antypartyjnych. I właśnie opowiadał, że jako nastolatek, dzisiaj młodzież ma swoje autorytety, swoich idoli ze świata popkultury. Kiedy on był młodym chłopakiem, to dla jego rówieśników autorytetem był Ogień i jego żołnierze. I ksiądz Tischner, co jest ważne do odnotowania, ma też kilka refleksji istotnych na temat samego ognia, celu, sensu jego walki, a także losów jego żołnierzy. Tischner mówi, że gdyby Ogień był bandytą, tak jak chciała stalinowska propaganda, to miałby grób, bo na grób bandyty zawsze można napluć, grób bandyty zawsze można przekląć, nad grobem bandyty zawsze można go potępić. A groby męczenników, groby bohaterów zawsze mogą ożyć. Mogą ożyć w tym przenośnym sensie, że osoba pochowana może stać się autorytetem, może stać się bohaterem i nawet zza grobu może zagrozić władzy ludowej. Tak według Tischnera było w przypadku majora Ognia. I Tischner mówi, że pół biedy, gdyby to byli akowscy partyzanci. Władza ludowa walczyłaby z tą Polską sanacyjną, ale to nie była partyzanci Ognia, to nie była burżuazja, to nie byli zachodni agenci, to był prosty lud robotniczo-chłopski z Podhala, który miał być elitą państwa komunistycznego, a jako pierwszy najsilniej stanął do walki zbrojnej z nim, czyli kontestował, odrzucał tą Polskę Ludową. Zachęcam do zapoznania się przynajmniej z tymi rozdziałami biografii Tischnera autorstwa Bonowicza, która mówi o stosunku Tischnera do majora Ognia i jego żołnierzy wyklętych. Zaskoczony byłem tym z wielu powodów. Po pierwsze, lata 90. były czasem, kiedy nikt za bardzo nie upominał się o żołnierzy wyklętych poza małymi grupkami osób, najczęściej nie mającymi większego przełożenia na rzeczywistość, więc takie myślenie Tischnera było pewną awangardą, pewnym wizjonerstwem, ale też pewnym przejawem uczciwości i przyzwoitości osobistej tego człowieka.
Jeszcze w kontekście księdza Tischnera i jego zasług poza samymi Żołnierzami Wyklętymi chciałbym też zwrócić uwagę na to, że książka ta stała się dla mnie takim przyczynkiem do dalszego studiowania jego kazań, jego dzieł, jego cytatów, wypowiedzi publicznych. Oczywiście ze wszystkimi się nie zgadzam, było wiele takich zachowań w jego życiorysie, czy wiele słów, które wypowiedział, pod którymi ja osobiście bym się nie podpisał, ale warto zwrócić uwagę na trzy motywy w twórczości filozoficznej, w działalności duszpasterskiej księdza Józefa Tischnera. Pierwszy jest to motyw miłości, drugi motyw krzyża, a trzeci motyw miłosierdzia. Ksiądz Tischner umarł na nowotwór gardła po długiej i ciężkiej chorobie. Był nawet leczony w Wielkiej Brytanii, ale nauka nie była w stanie, medycyna nie była w stanie pomóc mu z tą chorobą. W ostatnim okresie życia stracił głos, a przecież był kaznodzieją, profesorem, wykładowcą. To było dla niego tak, jakby gitarzysta stracił dłonie, czyli ogromne, wielkie cierpienie. Do tego dochodził ogromny ból fizyczny, a on właśnie w tym ostatnim okresie, w ostatnich chwilach życia, jak pisze jego biograf, uciekał się właśnie do nauczania świętej Faustyny, zawartego, przekazanego jej w dzienniczku, i także do kultu Miłosierdzia Bożego, co jest bardzo kwestią znamienną, ponieważ Tischner był intelektualistą, profesorem, uczniem profesora Ingardena, jednego z bardziej znanych polskich filozofów w ogóle, a w momencie śmierci, w momencie ostatecznego rozrachunku z życiem sięga po dzieło, sięga po nauczanie siostry zakonnej, która skończyła 3 klasy szkoły podstawowej. Możemy tutaj mówić o pokorze względem własnej wiary, ale też możemy mieć taką refleksję, że nawet jak jest się wielkim intelektualistą, to prawdę, jakieś ukojenie czy wyzwolenie z cierpienia można znaleźć także w prostych i niewyszukanych słowach, tak jak bardzo często w uznanych przez Kościół objawieniach Bóg czy też jego święci przekazywał przesłanie prostym ludziom, jak na przykład świętej siostrze Faustynie, dzieciom z Fatimy, dziewczynkom w Gietrzwałdzie, czy świętej Bernadecie z Lourdes. Także to jest bardzo ważny motyw tego miłosierdzia, motyw krzyża. I tutaj bardzo duże wrażenie na mnie zrobiło kazanie księdza Tischnera z święta Podwyższenia Krzyża Świętego w roku 1986. Mówi on o trzech krzyżach, które były na Golgocie i tylko jeden z tych trzech krzyży dawał zbawienie. Był to krzyż Jezusa. Obok był krzyż dobrego i złego łotra. Krzyż złego łotra był takim symbolem buntu i kontestacji, bo w zasadzie dobrym i złym łotrem ukrzyżowanym obok Jezusa może być każdy z nas i od nas zależy, jaką postawę względem tego ukrzyżowania, czyli cierpień, smutków i ciężarów występujących w naszym życiu, zabierzemy. Czy tak jak zły łotr będziemy buntować się i bluźnić przeciwko Bogu w czasie naszego cierpienia, kiedy On umiera na krzyżu obok nas, czy niczym dobry łotr zrobimy rachunek sumienia i powiemy, że to jednak my jesteśmy tutaj skazani, jesteśmy winni i czy poprosimy Boga o miłosierdzie. I to miłosierdzie z krzyża również wynika. Motyw trzeci, motyw miłości jest bardzo często u księdza Tischnera przekazywany. Takim zdaniem, które uderzyło mnie najbardziej, jest zdanie, które mówi o tym, że krzyż Jezusa jest ostatecznym triumfem miłości nad śmiercią. I tutaj mamy oczywiście koncepcję, motyw miłości z nauki Kościoła, z nauki Kościoła katolickiego, czy też chrześcijańskiej koncepcji Boga i człowieka. Jest to bardzo interesująca i bardzo ważna lekcja, myślę, dla nas wszystkich. I reasumując, czego jeszcze nauczył mnie ksiądz Tischner, poza tym, że był zasłużonym obrońcą żołnierzy wyklętych w czasach, kiedy nikt się nimi nie interesował, i o tym, że w niektórych kazaniach niektóre motywy w jego działalności duszpasterskiej, homiletycznej są bardzo interesujące. Nauczył mnie też tego, że nie zawsze warto oceniać wszystkich na pierwszy rzut oka, bo lektura tej książki, to kogo dotyczyła, co o nim wiedziałem, jakie wydawnictwo to wydało, wszystko zapowiadało, że to będzie coś strasznego, a jednak udało się z tego wyciągnąć kilka pozytywnych wniosków, jakieś dobro dla siebie. Możliwe, że często w naszym życiu będzie też tak, że coś mądrego będzie w stanie nam przekazać osoba, po której nigdy byśmy się niczego dobrego ani mądrego nie spodziewali. Pytanie tylko, czy będziemy chcieli jej wysłuchać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału i oglądania kolejnych filmów, a także do udostępniania ich dalej. To bardzo pomaga mi w rozwoju tego.